Dzień dobry, witam Cię na moim kanale. Jeżeli jeszcze mnie nie znasz, mam na imię Alex i mieszkam w Londynie, dlatego nazwa kanału Aleks in London. Na moim kanale pokazuję, testuję zapachy i perfumy. Jeżeli jesteś zainteresowana, zainteresowany tego typu kontentem, zapraszam Cię do oglądania. Chciałam bardzo, bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, które mnie subskrybują. Dążę do tysiąca i powiem Wam, że już jest bliżej niż dalej. Także jeżeli interesuje Cię content perfum, subskrybuj mój kanał. Każda subskrypcja pozwala mi rozwijać ten kanał i pokazywać Wam coraz to fajniejsze i lepsze perfumy, polecać, żebyście Wy nie musieli kupować, jeżeli nie ma takiej potrzeby. <laughs> Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam perfumy, które kupiłam w ciemno. To będzie zestaw siedmiu perfum totalnie różnych. Ustrzeliłam totalne perełki, które polecam, także oglądajcie do końca, bo będzie grubo. Zaczynam od zapachu serii, którą znacie już u mnie i kocham, pokochałam, Elie Saab. Słuchajcie, ten zapach to jest jedyny, który ja znałam z tych siedmiu, które Wam dzisiaj pokażę. To jest buteleczka, która do złudzenia przypomina La Perfum Lumière. To jest ten, który już znacie z mojego kanału, a to jest ten, który kupiłam teraz. Widać, że jest jeszcze pełna, pełna buteleczka. Ten, tak jak na, nawet kolor wskazuje, on ma mnóstwo tych nut cytrusowych. Natomiast Elie Saab La Perfum, to jest Eau de Parfum, pięćdziesiąt mililitrów. Słuchajcie, jest to bardzo kwiatowy, białokwiatowy zapach. Ale jest to zapach, który jest bardziej dojrzały. Elegancki, bardzo kobiecy, bardzo dojrzały i mnie się kojarzy zapach białych frezji, tak bym to nazwała. Ma w sobie taką pewną pudrowość. Ma w sercu jaśmin, w otwarciu ma afrykański kwiat pomarańczy. Generalnie białe kwiaty. Mnie się kojarzy z frezją, której tutaj nie ma, ale naprawdę bardzo, wydaje mi się, wyczuwalne są tutaj dla mnie nuty białej frezji. W bazie jest paczula, róża, miód. Z czasem staje się troszeczkę taki bardziej drzewny, paczulowy, natomiast ja kocham ten zapach dlatego, że jest inny, w mojej ocenie niż wszystkie inne białokwiatowe, ale słuchajcie, jest przede wszystkim jest naprawdę trwały. I projekcja, i trwałość oceniam tutaj bardzo wysoko. Jest to zapach bardzo aksamitny. Jest bardzo kobiecy, jest dojrzały, jest przepiękny, nie dla każdego. Uważam, że oso- osoby, które nie lubią zapachów białokwiatowych, prawdopodobnie nie będą przepadały. Natomiast ja uwielbiam, uważam, że jest elegancki, kobiecy, luksusowy, taki trochę jakby taki szampan pomieszany z białymi kwiatami. Jest, yy, jest, jest naprawdę dobry, bardzo dobry. Piękny, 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 piękny. I ma w sobie trochę takiej pudrowości, ale minimalnie. Taki bardziej jest bubbly, taki sparkly. Projekcja i trwałość bardzo dobra. Na ubraniach z dziesięć dwanaście godzin na pewno. Jeśli chodzi o projekcję, to z jakieś sześć siedem. Jest to mocny zapach. Piękny, kobiecy zapach. Bardzo go polecam. No i słuchajcie, teraz mam zapach, o którym też słyszałam, to znaczy o całej serii Floral Street. Wszystkie mają takie bardzo podobne buteleczki, bardzo ładne, kwiatowe. I ja się zdecydowałam, kupując w ciemno, totalnie nie wiedziałam, jaki to będzie zapach. To jest Wonderland Peony. Powinien być zapach kwiatowy, natomiast on ma y, bardzo taki słodki, owocowy wydźwięk. W nutach topowych ma czerwoną porzeczkę, cytrynę, guawę. W sercu ma piwonię, malinę, fiołek, w bazie wanilię, nuty drzewne, rodzynki, nuty cukierkowe. Natomiast ja totalnie nie, nie czuję ani rodzynek, ani nut drzewnych. Jest to bardzo lekki, dziewczęcy zapach, jest bardzo ładny. Jest to zapach zdecydowanie owocowy, przebijają nuty kwiatowe, natomiast zdecydowanie jest to świeży, czysty zapach. Trochę niektórzy porównują to do, do zapachu jakby szamponu. <laughs> Nie wiem, czy to jest dobre porównanie. Jest to zapach dziewczęcy, zdecydowanie. Bardzo owocowy, bardzo lekki, słodkawy, dosyć słodki. Przyjemny, jak najbardziej świeży, przyjemny. Bardziej na lato, na wiosnę. Bardzo ładny zapach. Natomiast trwałość jest bardzo średnia jak dla mnie. Czuję tak około trzech godzin na sobie. Także uważam, że jest to dosyć słaby zapach. Ładny, ale jak widać już tyle wy-, wypryskałam i niedawno go kupiłam. Natomiast żeby coś pachniało, to trzeba, trzeba go kilka razy reaplikować w ciągu dnia. Także ładny zapach, dziewczęcy, świeży, owocowy, no ale trwałość średnia. Nic takiego, bym powiedziała, odkrywczego.
No za tą cenę tak sobie. I wzięłam sobie jeszcze y, taką miniaturę. Ta miniatura to jest Neon Rose, też firmy Floral Street. Też kwiatowy zapach, bardzo kwiatowy, bardzo różany. Tak jak tutaj jakby sama nazwa wskazuje na to, że jest to zapach różany, no i tak też jest. On nie jest słodki. W nutach topowych ma kwiaty jabłoni, bergamotę, liście porzeczki. I właśnie taki zapach jakby liście, zielone liście pomieszane z różą. Jakbyście weszli do kwiaciarni z milionem czerwonych róż i, i czuć właśnie zapach kwiatu i jest to róża zdecydowanie. I właśnie taki zielono-liściasty. W sercu ma różę, jaśmin i jałowiec. Jałowca w ogóle nie wyczuwam, szczerze. W bazie brzoskwinia, drzewo cedrowe i bursztyn. Ta baza w ogóle jakby dla mnie się nie wyłania. Nie ma dla mnie tutaj nut drzewnych. Brzoskwinia być może w pewnym sensie jest taki wydźwięk, ale to jest brzoskwinia wytrawna, jeżeli tak można to nazwać. Dość oklepany zapach, ma minimalną słodycz, naprawdę. Jeżeli ktoś lubi różane zapachy, to uważam, że to jest ładny, różany zapach, ale nic odkrywczego i trwałość bardzo podobna jak poprzednia wersja Wonderful Peony, czyli tak powiedziałabym ze trzy godziny. Także okej, ale widzicie, jak to szybko schodzi. No a jak muszę to reaplikować kilka razy dziennie, okej, ale chciałabym, żeby perfumy pachniały dłużej. To jest bardzo fajna i poręczna miniatura. Fajna do torebki, do reaplikacji jak, jak najbardziej. Natomiast zapach jest kwiatowy. Kwiatowy, różany, ale nic odkrywczego. Teraz mam zapach, który totalnie kupiłam w ciemno, nie wiedząc, że ta firma robi zapachy. Słuchajcie, jest to Sheseido Zen. No buteleczka taka tutaj mi się to średnio podoba, to wygląda jak taka tania naklejka. Fajnie, że ma ten koreczek drewniany. Ładnie y, wygląda to porządnie. Natomiast z zewnątrz y, no średniawka. W nutach otwarcia tutaj są nuty cytrusowe. Grapefruit, ananas, bergamota, róża. No i można wyczuć świeżość takiego cytrusu z ananasem. W sercu ma y, bardzo dużo różnych kwiatów. Frezję, lotus, hiacynt, konwalia, fiołek. Ciężko nawet wyróżnić i, i wyczuć te, te wszystkie kwiaty. W bazie paczula, piżmo, bursztyn, kadzidło i sosna. W ogóle absolutnie nie wyczuwam żadnych kadzidłowych nut. Jest to zapach bardzo świeży, taki Orzeźwiający, nie wiem jak to nazwać, ale on faktycznie, jeżeli to jest zen, to tak mi się kojarzy ze spa, z takim ładnym zapachem jak w spa, trochę właśnie cytrusowy, ym, lekki, taki napowietrzony. Uważam, że jest to zapach, który można kupić w ciemno. Raczej powinien się podobać. On w ogóle jest porównywany do Coco Mademoiselle. Natomiast powiedziałabym, że te perfumy w pewnym stopniu przypominają Coco Mademoiselle. Może jeśli chodzi właśnie o tą taką cytrusowość, świeżość, natomiast nie jest to zamiennik, nic w tym rodzaju. Ładny zapach, bezpieczny, trochę taki świeży jak żel do mycia ciała, taki jasny, bardzo przyjemny. Także można kupić go w ciemno. Natomiast jedyny problem, jaki ja mam z tymi perfumami, jest taki, że one u mnie pachną dwadzieścia minut. Ja mam wrażenie, że ja ich w ogóle nie czuję, po pierwsze. Po drugie, czy na skórze, czy na ubraniach. One wyparowują po prostu w ciągu godziny, to już nie ma śladu. I za taką cenę yy, nie. To w ogóle nie polecam ich ze względu na trwałość. Chociaż niektóre osoby mówią, że u nich się trzyma bardzo dobrze, więc nie wiem, może mam jakąś po prostu trefną butelkę albo to jest eau de parfum. To nie jest, to nie jest, to nie jest woda toaletowa, to jest woda perfumowana. Więc zapach powinien być teoretycznie mocniejszy. Dawno, naprawdę dawno nie miałam tak nietrwałych perfum. Znalazłam przeznaczenie, już wiem. One są super i zaczęłam się nimi pryskać na piżamę na noc, bo one są takie nieofensywne. Czyli nie są za mocne, są świeże. No ale żeby psikać na piżamę sto funtów, nie, nie, nie róbcie tego. Po prostu nie. Teraz uwaga, uwaga, dram, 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 dram. Perfumy znane i promowane, Butel- bo buteleczka jest po prostu przepiękna. Są to perfumy Billie Eilish number two. Jest y, numer jeden, to jest numer dwa i teraz jest numer trzy. Y, nie wąchałam numeru trzy. Nie wiem jak pachną. Numer jeden, jak dla mnie, jest wanilią. To jest wanilia, kropka. Tam jakby nie czułam nic poza wanilią. Jak ktoś lubi wanilię, no to, to tak. Byłam na tyle zainteresowana, żeby wypróbować te perfumy, że je po prostu kupiłam. I są bardzo niespotykane jak na perfumy celebrytki. Naprawdę zaskakujące. Powiedziałabym, że są zaskakujące. No buteleczka jest rzucająca się w oczy na pewno i jest piękna. Ona naprawdę robi wrażenie, bo to jest taki solidny materiał, to nie jest taki byle jaki plastik. Nie wiem, czy to jest nawet szkło, ale zobaczcie. W środku wygląda tak.
Jest to zapach na pewno unikatowy. Jest to unisex. Od razu mówię, że jest to unisex, ale jest to unisex bardziej w stronę męską dla mnie. On ma bardzo mocno wyczuwalne nuty czarnego pieprzu. Czarny pieprz jest używany w męskich zapachach. Dla mnie, mimo tego, że on w, w nutach topowych ma kwiat jabłoni i bergamotę, absolutnie ja nie wyczuwam tutaj żadnych cytrusów, bergamoty, kwiatowych nut, nie, bo wszystko, wszystko jest dla mnie przytłumione z zapachem czarnego pieprzu, po pierwsze. W bazie ma wanilię, palo santo i hebanowy, drzewny. Także ma bardzo, bardzo dużo nut męskich, które są ciężkie, które są mocne i myślę, że te bardzo ulotne i delikatne nuty kwiatowe czy bergamotowe po prostu przytłumiają. I tak, to mam zagwozdkę z tym zapachem. Napiszcie mi w komentarzach, czy macie, miałyście ten zapach, co sądzicie. Mocny zapach. Uniseksowy w stronę męską dla mnie, zdecydowanie w stronę męską. Plusy tego zapachu: na pewno jest inny, na pewno jest unikatowy, ale dla mnie może trochę za męski i ja próbowałam z nim coś zrobić. I słuchajcie, co można zrobić z tym zapachem, żeby trochę go zmienić, jeżeli komuś nie odpowiada. Nałożyć go warstwowo, na przykład z tym numerem jeden, który jest bardzo waniliowy. Mówię o tych y, Billie Eilish numer jeden. Czyli wyczuwam taki zapach trochę świerkowy, ten czarny pieprz zdecydowanie. Kadzidło tutaj czuję. Na pewno czuję kadzidło. Taki trochę ziołowy, no naprawdę jak, jak męski zapach. Gdyby, w, moim zdaniem, jeżeli mężczyzna by użył tych perfum, powiedziałabym, Boże, jak on pięk-, pięknie pachnie. Naprawdę. Jeśli chodzi o trwałość, one są naprawdę trwałe. pięć godzin z plusem, a na ubraniach nawet dłużej utrzymuje się. Więc uważam, że na takie perfumy celebryckie on jest unikatowy i jest trwały. Mocno męski. Na pewno nie jest to zakup w ciemno, na pewno nie jest to zapach dla każdego. I teraz uwaga, zapach, który kupiłam totalnie w ciemno i nie wąchałam nawet oryginału, a to jest taki dupe, taki y, zamiennik i nawet wygląda podobnie. Jest to zapach Fragrance y, World Barakkat Satin Oud. Jak y, <laughs> sama butelka i nazwa wskazuje, jest to bezpośredni odpowiednik czy inspiracja Maison Francis y, Kurkdjian Oud Satin Mood.
Tak łudząco podobna butelka i nawet pomieszali w ogóle nazwy Baccarat Rouge z Barakkat i to się nazywa Satin Oud. W ogóle to, to jest... Sprawdzałam em, skład tego i tego oryginalnego Oud Satin Mood. No i troszeczkę się różnią. Ten ma w, w nutach topowych gruszkę, bergamotę, jaśmin. Jakby nie czuję tego, bo inne nuty są tak prominentne i tak mocne, że nie wyczuwam otwarciu tego typu nut. W sercu ma ud i róże, czyli tak jak w oryginale, i w bazie wanilię, bursztyn i też ud, ten drzewo agarowe. Butelka jest przezroczysta, a ten płyn w środku ma taki kolor, taki jakby czarny, jakby taki ciemny turkus. Jak opinie głoszą, jest to bezpośredni zamiennik tego Oud Satin Mood. No ale oczywiście cena to jest nieporównywalna, bo to zapłaciłam chyba za niego szesnaście funtów. Tak, chyba trzeba uważać na białe, białe ubrania, żeby nie pobrudzić tym płynem w kolorze czarnym, tudzież jakimś mocno ciemnoturkusowym. Ale no trzeba przyznać, że zapach jest mocny, pachnie mocno udowo, czyli jest taki bardzo arabski. Tak jak nazwa wskazuje, tak jak nazwa tego oryginału wskazuje. No i podobno jest naprawdę praktycznie jeden do jednego, że nie można rozpoznać różnicy. Dajcie znać w komentarzach, czy miałyście ten oryginał, czy miałyście tą inspirację. Bardzo długotrwałe, mają dużą projekcję, są to perfumy mocne. No, myślę, że projekcja to jest, jak przyjdziecie, to będzie się ciągnął. Będzie się ciągnął, bo to jest y, ciężki, taki kadzidlano-udowy zapach z nutą właśnie wanilii i róży. No tak pachnie luksusowo. Nie są to perfumy, które można kupić w ciemno, bo nie każdy lubi takie arabskie, udowe nuty. Ja go będę jeszcze testować, jak będzie jesień, jak będzie zima, bo uważam, że to są za mocne perfumy. Na to. Jeszcze, jeszcze jest w miarę ciepło, jest około, około dwudziestu stopni w Londynie, za ciepło na nie. Orientalny, arabski wydźwięk i to mi się w nich podoba. Będę jeszcze testować, na razie jestem na tak, ale tak jak mówię, to nie są perfumy dla każdego. Na sam koniec prawdziwa perełka. Zobaczcie, jakie opakowanie. Tutaj ma hologram.
Otwiera się tak, na magnes. Taka wężowa skóra. I to w ogóle ma taką strukturę. To nie jest nadruk, tylko to jest struktura. Piękne, piękne opakowanie. Nie pamiętam, kiedy ostatnio kupiłam perfumy, które miały naprawdę tak solidne opakowanie. To jest taka imitacja skóry. Tutaj tak samo. Po prostu przepiękne. Bardzo, bardzo luksusowe. Zamykanie na magnes. A sama butelka wygląda tak. To są perfumy, które są online bardzo szeroko popularyzowane. Są popularne, są znane, są wiralowe. Tutaj mają taki koreczek też z wężową skórą i tutaj ten wąż, który jest tak owinięty na nakrętce. Jest to ciężka, solidna nakrętka i on ma w ogóle w oczkach kryształy Swarovskiego. Butelka wygląda luksusowo, czuć w ręku, że to jest coś porządnego. Ja y, y, pierwszy raz jak powąchałam, to mi przypomniało troszeczkę ten zapach Marca Jacobsa y, Perfect. Miałam nawet próbkę, więc od razu porównałam, natomiast zapach y, Marca Jacobsa, no jednak ma, może mają, nie wiem, czterdzieści procent podobieństwa, natomiast Marc Jacobs to w ogóle po kilku godzinach to już go nie ma. Natomiast te perfumy są przepiękne. W nutach topowych jest bergamota, przyprawy jakieś aromatyczne, nie są wyszczególnione, i pomarańcza. No ja tutaj za bardzo jakoś nie rozpoznaję nut cytrusowych w tym zapachu. W sercu ma kokos, ylang ylang, ambroksan, w bazie drzewo sandałowe, piżmo i benzoes. Co ja czuję i co przewija mi się w tym zapachu, jest taka kremowość, bita śmietana prawie, że taka kokosowa. Jest to zapach słodkawy, kremowy, taki otulający, ale też bardzo kobiecy i elegancki. Trochę słodkawy, trochę waniliowy, ale też y, ta drzewność drzewa sandałowego specyficznie daje tu taką fajną bazę. Kokos naprawdę ja wyczuwam, ale jest to kokos dla dojrzalszych kobiet. Jest to zapach elegancki, luksusowy, trochę słodkawy, nieoczywisty i naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba. Niektórzy uważają, że to jest zapach na lato, dlatego że jest kokosowy. Natomiast dla mnie absolutnie nie jest na lato, bo on jest za ciężki, za słodki. Nie ma tej takiej zwiewności i lekkości przy letnich zapachach, która jest niezbędna na wysokie temperatury. Natomiast ten zapach y, polecam bardzo. Butelka i to opakowanie naprawdę super. Musamam White Intense Lattafa. To są perfumy Lattafy.
Uważam, że nie bez powodu ten zapach jest wiralowy na TikToku, na Instagramie. By the way, zapraszam na mojego <laughs> Instagrama Aleks in London, jeżeli jesteście zainteresowani, bo tam będę umieszczała dużo więcej filmików z moimi Fragrance of the Day. Z tym zapachem wiąże się taka historia, bo ja jak kupiłam go i akurat wychodziłam z domu i tak sobie popryskałam na, na kurtkę jeansową i miałam chusteczkę higieniczną w kieszeni. Ta kurtka pięknie pachnie do dnia dzisiejszego, natomiast chusteczka, chusteczka pochłonęła zapach również i pachnie, pachnie do tej pory. Także jest to przepiękny zapach, jest to zapach, który polecam i jest to moje odkrycie. Jest po prostu genialny i za tą cenę sto procent. Trwałość jest niesamowita. Takie bym powiedziała siedem godzin plus. Na ubraniach to bardzo długo, jeszcze dłużej. Dlatego to jest zapach odkrycie, perełka, polecam. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrała film o perfumach arabskich, czy interesuje Was taka tematyka. Dajcie znać, dajcie, czy mieliście, macie jakikolwiek z zapachów, które dzisiaj pokazałam. Co o nich sądzicie? No podzielcie się jak zwykle swoimi komentarzami. Ja bardzo lubię je czytać. Bardzo jest mi miło, jak do mnie piszecie. Do następnego razu i lajkujcie, subskrybujcie, jesteśmy w kontakcie. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie. Buziaki. Pa!